Szmaty, elegancko. Yy. Dobra, trochę dziury tutaj są, ale yy, jeszcze troszeczkę bliżej Państwa zaproszę. Bardzo dobrze. Dziewczyny, tak nie ma nic innego do roboty. Zapraszam bliżej.
Zaczynamy live transmisję w cztery K.
Mówicie po polsku? To się dogadamy, słuchajcie, ja też.
Maciej Kulhawik, znany iluzjonista, król Wrocławia.
Yy, jeszcze kawałeczek do przodu. Dziękuję. Dobra.
I'm banana, I'm banana man. I'm banana, I'm banana man. I'm banana, I'm banana man. I'm banana, I'm banana,
Witam pierwszego widza.
Yeah, I'm banana man.
Twoja dziewczyna? Żona? Żona!
What unites people?
Jest dużo ładniejsza niż ta, z którą był pan wczoraj. Gratuluję. Dzień dobry, dobrze, że przyszliście. Jak pani na imię? Agnieszka, pierwszy numer będzie specjalnie dla ciebie, bo tak postanowiłem. A państwu powiem, co się wydarzy. Żeby nie stać.
Poprawiłem Majka i nie działa. Bardzo dobrze. Świetny znak.
Yo! Bardzo dobrze. Moi drodzy, będą trzy numery. Pierwszy, żeby was, siebie, a w szczególności panią Agnieszkę trochę rozgrzać. Później pokażę wam numer, który robiłem w pierwszej edycji programu Mam Talent. Mam nadzieję, że już nikt tego nie pamięta. A na sam koniec będzie mój wielki finał, ale jako że to jest finał, to będzie na koniec. Dobra? Agnieszka? No, to jak tyle państwa stoi, to ja się jeszcze może zapowiem tutaj z taśmy, bo mam trudne nazwisko.
Będziemy tak robić.
Eee.
O, o.
Hej, woja, hej! Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, proszę tu nie zaglądać. O kurde, dobra. A ty wyglądasz groźnie?
Panowie ze straży są także.
Są? Okej. Proszę pana. Proszę pana, ja tutaj legalnie na nielegalu występuję, a tutaj jest moja ekipa, także oni panu pomogą. Dzień dobry.
Małe zakłócenia, ale już chyba mijają.
Już kończymy?
No to Agnieszka, y, do, oglądasz sobie mój numer w internecie. W takim razie e, dziękuję bardzo. Na chwilę kończę w takim razie.
Państwo żeście go skasowali. Skancelowaliście pana Macieja. Coś tam? Skancelowaliście pana Macieja? Już nie będzie występował?
No, pewne ustalenia trwają. Nie wiem, wczoraj chyba miał pan występ, mi się wydaje, bo byłem na samym końcu.
Do tej sprawy. No, ja już dla pana
Chyba nie będzie, może się wyjaśni, będzie później. Czekamy na wyjaśnienie.
Oj, duży pies!
O. No nie wiem, chyba nie będzie występu. Ale poczekamy, może się wyjaśni temat.
Co? Gdzie idziemy?
O. Czekamy, to jest live transmisja. No myślałem, że spokojnie sfilmuję tutaj występ. E. Hmm. Hmm. No nie wiem, chyba przerwiemy transmisję i wyjaśni się, co się stało. No dowiemy się, może będzie występ. Tutaj przecież kiedyś, no przed pandemią to często występował pan Kulhawik. Zawsze miał widzów. No ale nawet wtedy to tak, no nie wiem, czy sto pięćdziesiąt osób było. W tej chwili na pewno nie ma sto pięćdziesiąt. Nie wiem, poczekamy, bo może jednak będzie występ. Także czekamy.
Może jednak ten występ będzie, jeszcze wszystko się okaże. No, czekamy na wyjaśnienie, nie? Czekamy, czy to będzie, czy może jak nie dzisiaj, to może za kilka dni. Wszystko się okaże. Dzięki za info, że jest dobra transmisja, leci. Wszystko dalej patrzymy i czekamy na rozwój sytuacji. Ale szkoda, no. Wczoraj byłem na sam koniec występu. O.
Róża, róża, róża. Dziękuję, też mi się podoba. Nie wiem, ale porządne.
No, rzeczywiście fajny rower i to tak chyba komplet, komplet z butami chyba.
Proszę? No nie wiem, ale jest taki, że dla dziewczyny fajnie, bo nie muszę naprawiać, martwić się i siedem lat ludzie jeżdżą bez żadnej naprawy. Nie, holenderski.
Czekamy, to jest relacja na żywo, więc czekamy, czy pan Kulhawik wyjaśni temat i będzie występ, czy będzie przełożony. No ale nie wiem, w ogródkach letnich yy, widziałem, że był zespół i zespół miał więcej niż yy, jednoosobowy był.
No.
Czekamy, czekamy. Nie, nie pokazuję tam ujęcia, bo to żeby spokojnie sobie wyjaśnili wszyscy, o co chodzi.
Ja kupiłam go niedawno, kupiłam go dwa tygodnie temu.
No dobrze, to zobaczę, ile jaki tu jest ruch w tej kafejce i wrócę. Hmm. No nieprzewidziany rozwój sytuacji, a byłoby trochę rozrywki. A tak to tak średnio z rozrywką. No. Także czekam na rozwój sytuacji. O, o tu jest ciekawie. Przed pierogarnią. O.
Ciągle monitoruję sytuację, co się dzieje, czy e, będzie mógł wystąpić pan Kulhawik. On dałby dosyć dużo radości tutaj wrocławianom. Nawet sądzę, że bardzo dużo. No, jeszcze jest tam wyjaśnienie, wracam. Jest transmisja na żywo. Ciekawe, jak to będzie. Będzie wyjaśnienie. Tutaj widzowie czekają, a widzowie to równocześnie są i klienci poczty. Także na pocztę. Tam też są odstępy należyte. No czekamy, jak będzie. Ruch się teraz trochę mniejszy zrobił. No ciekawe, ile będzie trwało to wyjaśnienie. No, ktoś tam ostro filmuje non-stop. Mnie akcje takie, żeby ostro coś non-stop filmować, to niezbyt interesują. Czekam na wyjaśnienie sytuacji. Aha. No może się dowiemy, kiedy będzie mógł być występ po zakończeniu. Właśnie. A jest już wyjaśniony temat. I nie wiem, czy będzie, czy nie będzie. Zobaczymy. Będzie, czy nie będzie.
No niestety, zawijam się do babci na chatę.
Dziękujemy mimo wszystko. Dzięki za wizytę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. A kiedy można się spodziewać występu?
No proszę pana, właśnie zaczynałem i mnie straż miejska zawinęła, więc... Dzięki.
Aha.
Straż miejska mnie zawinęła, więc no raczej nie będę tutaj przypału robił dalej, bo, bo dostanę mandat pięć...
Aha, ale może nie.
Dzięki.
Może, może niedługo, za kilka dni w Europie będzie pan mógł mieć występ, bo za kilka dni otwierają granice i spokojnie może tam nie będzie pan miał problemu.
No. Kurde, oby, no występuję tutaj od dwa tysiące czternastego roku na tym, na tym podwórku i, i chciałbym tutaj powystępować we Wrocławiu.
No, no właśnie ja widziałem też przecież chyba wczoraj tą W, w restauracji, w ogródku letnim kilkuosobowy zespół grał. Nie miał jakoś problemu.
No, to chyba nie, nie, to nie chodziło teraz o tego kowida czy o pandemię, tylko że po prostu no, nie mogę występować z głośnikiem, nie mogę, e, niby nie mogę w ogóle tu występować.
Aha.
No wiem, że nie mogę za bardzo, ale nigdy nie było z tym problemów, dopóki teraz,
Aha, aha. No nie. No byłoby dosyć radości dla mieszkańców, no i promocja. Dobrze, że u pana ruszyły te tematy w firmach coś, to się bardzo cieszę.
no po, powoli jakieś tam wesela ruszyły, no ale ja lubię tego streeta najbardziej.
Tak. Tak.
To tam jeżdżę na te wesela i na imprezy firmowe, ale tu się czuję najlepiej.
No. No niech pan, a nie wie pan, co z tym Baskerbasem będzie, bo niby drugi wrzesień.
Eee, wie pan, jestem cały czas na łączach z panią Małgorzatą, która to organizuje i ona no, ma nadzieję, że granice zostaną otwarte i artyści...
No bo granice no, otwierają za kilka dni, mówią, słyszałem dzisiaj. No to nie we wrześniu.
No, to, no yy, tak, no, no nie wiadomo jak tam sytuacja się...
Tak.
Jest, jest nadzieja, że będzie, o, jak sytuacja się...
A jeżeli będzie, to pana zobaczymy?
Też będę, wiadomo, ja tutaj z, z Baskerbusem jestem, za, za Baskerbasem jestem całym sercem, no ale kurde, lubię tak występować.
Aha. Super. Super.
Zaraz tutaj będę interweniował u pana prezydenta, bo, bo chcę, chcę tu być.
No właśnie. Proszę dać na swoim y, tam na YouTubie znać, czy, czy może pan znowu występować, bo na pewno wszyscy czekają.
No, dziękuję panu bardzo w takim razie.
No.
No, ja, ja też czekam, się nie mogę doczekać. No dobra, zacznę tydzień później, to się nic nie stanie.
<laughs> Jasne.
A formalności e, tutaj dopełnię.
Jeszcze większe, tak? Dobrze. Dzięki wielkie.
Dziękuję. No to ja się tutaj w takim razie zwijam.
Powodzenia. No to byliśmy świadkiem tu interwencji i niestety jest, jest odroczony występ pana Kulhawika. Miejmy nadzieję, że będzie szybko, że nie będzie musiał szybciej występować w Europie bez problemu niż we Wrocławiu. O, tutaj damy do przodu. Za dziesięć sekund kończę live transmisję.